Koncept 1B. Wargaming, umożliwiając nam zdobycie ten czołg za darmo, no oczywiście dla niektórych to nie za darmo, no bo musimy grać, musimy kupić przepustkę za 2000 golda, później te 2000 golda oczywiście odzyskamy w dużo większej <laughs> wartości, ale w każdym razie no nie za darmo powiedzmy. Zupełnie nie przypuszczałem, że będzie to aż tak fajna maszyna. Cześć, witajcie, ja nazywam się Hincul i dzisiaj markujemy jakże żwawego Amerykańca. Jest to oczywiście czołg ciężki nacji amerykańskiej poziomu 9. Patrząc na rynek amerykańskich czołgów ciężkich na 9 poziomie mamy niezłą konkurencję, ale czy aż tak niezłą jak ten pojazd? Co my tam mamy? Ano mamy M103, dalej czołg premium, jest to Phase One. I oczywiście ten nowy koncept 1B. Którego z tych trzech pojazdów bym wybrał? Zdecydowanie ten pojazd. Dlaczego? Powiem Wam tylko jeden szczegół. Prędkość maksymalna tego czołgu ciężkiego to jest 45 km na godzinę, gdzie Phase One jeździ 35, a M103 tylko 32. Mam nadzieję, że to Wam już wystarczy, ale jeżeli będzie to za mało, tutaj jeszcze możemy sobie powiedzieć o innych parametrach. A jakie to są? Działo identyczne, 120 mm na wszystkich trzech Amerykańcach. Dalej, penetracja na podstawie jest nieźle, 258, również konkurencja tyle samo posiada. Jeśli chodzi o pociski premium, tutaj jest najgorzej z tych trzech pojazdów, tylko 310. M103 posiada 340, naprawdę niesamowita wartość, jak i również Phase One posiada 340, ale uszkodzenia mają takie same, 400 na strzał. Co dalej? Powiedzmy sobie kilka słów na temat parametrów dział tych pojazdów. M103 naprawdę jest nieźle. Czas skupiania 2,3, celność 0,35, tak więc bardzo fajnie. A Phase One? Phase One posiada 2,7, jest to najgorsza wartość i celność również najgorsza, 0,38. A co z konceptem 1B? Tutaj jest lepiej, celność ma 0,38, a czas skupiania 2,3, tak więc nie najgorzej, ale zobaczcie, jak ten pojazd jeździ. Naprawdę coś niesamowitego, bliżej jest jemu do czołgów średnich <laughs> niż do czołgów ciężkich. Porównując tą mobilność, ja bym powiedział, że nawet on lepiej się rusza niż Patton na 10 poziomie. I przyjemność grania tym czołgiem jest naprawdę niesamowita. Opuszczanie działa minus 10 stopni i dodatkowo ta wieża jest taka fajna, mała. Pierwszy raz mamy do czynienia z taką konstrukcją tego pojazdu. Owszem, ona bokiem jest dość duża, ale przodem, jeżeli stajemy do przeciwnika, przeciwnik, jeżeli nie będzie wiedział dokładnie, gdzie należy przebijać tą wieżę, może mieć sporo problemów. I teraz patrząc na inne czołgi na 9. poziomie, jest to dla mnie chyba jeden z lepszych pojazdów właśnie na tym poziomie, jeśli chodzi o czołgi ciężkie. Owszem, mamy Conquerora. Ten pojazd zawsze będzie królował. Tyle, że patrząc na jego mobilność, to jest naprawdę bardzo, bardzo daleko akurat do tego konceptu 1B. I jeżeli miałbym wybierać, grając czy Conquerorem, czy akurat tym czołgiem, chyba zdecydowanie wybrałbym ten pojazd. Jest bardziej uniwersalny od Conquerora. Conqueror, jeżeli gdzieś pojedzie na przepychacz, czy zajmie pozycję, jest nie do ruszenia. Doskonale o tym wiemy. Ta wieża jest dość twarda, działo robi niesamowitą rzeźnię, ale nie ma takiej mobilności. Tutaj mamy mobilność, jeżeli potrzebujemy gdzieś się przenieść. Owszem, możemy to zrobić i daje to naprawdę dużo, dużo większe możliwości. Jest miękkim czołgiem, z tym musimy się liczyć. To niby jest czołg ciężki, ale nie ma naprawdę problemu z przebiciem tego kadłuba. Tutaj te wystające takie ala włazy są bez żadnego problemu przebijalne i na to musimy zwrócić uwagę. Dodatkowo działo robi również niesamowitą robotę. Słuchajcie, z lepszą załogą, jeżeli wyposażymy sobie załoganta, tak jak zawsze chcemy, żeby poprawić akurat to działo, to parametry są <laughs> nawet lepsze niż niektóre kiedyś czołgi średnie. Tak więc zobaczcie, jak ten czołg jeździ. No coś niesamowitego. Owszem, wynik może nie najlepszy, ale nic. Od czego hincul jest w bitwie? 5 do 8, dwie artylerie, to mnie najbardziej martwi. I teraz momentalnie możemy szybko zmienić flankę. Zobaczcie, 45 km na godzinę. Prędkość osiągamy momentalnie i to jest naprawdę coś niesamowitego. On chyba posiada prawie 21 koni na tonę, tak więc no naprawdę robi to spore wrażenie. Dobra, jedziemy dalej. Ten padł. Tam jest artyleria w rogu, ale nasza sama samotna niszczarka pojechała i nie wiem, czy dojedzie. A jeszcze trochę czołgów zostało, jest 4 do 6. Komfort grania tym czołgiem jest niesamowity. Uwielbiam go, powiem wam, że uwielbiam tą maszynę. Tu jeszcze mamy jakiegoś niedobitka.
Dobra, Tortoise, tak. Jest Tortoise, dobra. I to jest na resztce. Staranuję go. No dobra, gościu mnie wyręczył. Dzięki wielkie. Arta żyje, dała znać o sobie. Coś tu jeszcze jest. AMX, tak? AMX 30, to jedziemy po niego. Zobaczcie na tą mobilność. Piękna sprawa, piękna sprawa. Okej, dobra. Tutaj mamy Pattona, zobaczcie, jest Patton. Może mi się uda z nim zrównać i zaraz porównamy sobie mobilność tych czołgów. Gdzie jest tym Pattonem? Jedzie tutaj. Gościu się zatrzymał, nie mamy zbytnio jak przetestować, ale uwierzcie mi, naprawdę ta mobilność jest niesamowita. Mam nadzieję, że wielu z Was udało się ten pojazd zdobyć. Jeżeli ciężko Wam idzie granie tym czołgiem, ja od siebie jedynie co mogę powiedzieć, po prostu delikatnie zachowajcie dystans, on jest miękki i na to musimy naprawdę zwracać uwagę. Przeładunek działa, no słuchajcie, to jest ponad 10 sekund, uszkodzenia mamy fajne, 400 na strzał, ale mimo wszystko musimy patrzeć na nasz pancerz, on nie jest idealny, taki jak byśmy chcieli. Wieża potrafi odbić, nawet gdzieś tam, jeżeli gramy na przepychaczach, to działo świetnie się opuszcza. On ma jeszcze taką fajną, niską sylwetkę. Aj, kurde, niepotrzebnie przyjąłem, no ale nic. Dobra, została nam jedna artyleria, która już nieraz dawała znać o sobie. No i został nam jeszcze ciężar. I co to jest? Type, tak? Type czwarty, czyli dziewiątka. Nie wiem, ale gościa nie widziałem od samego początku. Nie wiem, czy on czasem nie jest gdzieś tam przy bazie. No nic, jedziemy w każdym bądź razie po artylerię. Arta pokazała nam się, gdzie ona jest. Tak więc jedziemy. No i dobra, goni nas Patonie. <laughs> I tak jak już powiedziałem, grając właśnie na przepychaczach, przy fajnym opuszczaniu działa mamy minus 10 stopni. Wieżą potrafimy odbić, ale kadłub praktycznie wszystko łapie. Tutaj musimy się naprawdę pilnować, starać się chować ten kadłub. No taki tak zwany hull down. Wieża, jeżeli będzie mocno skręcona, to również ona bez problemu wszystko złapie, jednak ta płaszczyzna po bokach, lewy, prawy bok, ona jest spora i zobaczcie, no nie ma problemu z przebijaniem. Nawet od czasu do czasu jesteśmy w stanie się wbić w ten taki ala włas dowódcy u góry, ale mówię, to nie jest wcale takie proste, żeby to przebić. Mimo to boczki wieża przyjmuje. Dobra, jest. Gościu coś tam ruszony, nie wiem, czy on stoi awczy, czy on gra. Kurde, dziadu ty. Dobra, jest.
No, come on. Chyba pochwaliłem zbytnio to działo. Amerykańskie działo. <laughs> Czasami bywa kapryśne. No ale nic. Ty będziesz nasz. Aha, gra tym typem. Bo chyba oddał strzał. Dobra. No dobra, zabieramy się za typa. No, jestem na hita. Jestem, wystarczy byle gdzie mnie pacnie i mnie już nie ma, jeżeli będzie grał burzakami. Owszem, jeżeli mu dobrze polosuje, bo to jest też taka ruletka z tymi pociskami. Ale wolę nie ryzykować, a gościu, no nie wiem, kurde, jakiś taki dziwny trochę. Dobra, powoli go będziemy skubać. Bardzo mi się ten czołg podoba. Tak samo jak dali nam KPZ-cika na 9. poziomie, również jako nagroda. Tamten czołg również wymiata na swoim poziomie, tak samo i Concept 1B. Świetna maszyna, naprawdę coś niesamowitego, jak tym czołgiem mi się dobrze gra. Dawno nie grałem takim fajnym ciężarem. Na 10. poziomie, jeśli chodzi o odczucia, no to oczywiście Valor, tak? Valor, no niesamowita również maszynka. Ciut inny poziom, ale jeśli chodzi o grywalność, o nasze takie doznania, odczucia, to są pewne czołgi, gdzie no, chce nam się wyjeżdżać do bitwy i przyjemnie nam się gra, nawet jeżeli on nie jest idealny, a są też również takie czołgi, gdzie no kurde, grając nim jednak tego nie czujemy. Chodź kolego. No ciężko, ciężko mu ogarnąć, widać tą maszynę. <laughs> Jeszcze go tam patonem trycnął, no ale odpłacił mu, dobra. Kończymy kolegę. Tak więc no swoje zrobiliśmy w bitwie. No i dobra, to będzie pierwsza bitewka, jeszcze zostały nam dwie. A będzie się <laughs> działo. Patrząc na zarobek, nie patrzmy na to. Może w następnej bitwie nam się uda coś tam zarobić, ale ja mówię, gram na 9, na 10 poziomie, to kompletnie na to nie zwracam uwagi. Ósmy poziom dla mnie to są, a szczególnie właśnie czołgi premium, to są czołgi do zarabiania, jeżeli potrzebujemy srebra, a na dziewiątce, na dziesiątce to nie ma na czym oszczędzać. Dobra, lecimy dalej.
I teraz bitwa, proszę bardzo. Cóż za piękna mapa i jeszcze nie ma artylerii. Jesteśmy na topce, bardzo fajne losowanie, zobaczcie. Coś pięknego. I zaraz zobaczymy, poznamy możliwości tego czołgu na tak zwanym hulldownie. Schowamy sobie kadłub, no i będziemy opuszczali działo. Mam nadzieję, że właśnie chociaż jeden czołg. Tam, słuchajcie, na tą górkę to wystarczy jeden, dwa czołgi, tak aby po prostu trzymać tą linię. Kurde, przyglądając się tej czcionce, to jest no tragedia, jak to wygląda. Aż oczy bolą. Ja nie gram w 4K, niestety. Ciągle 1080p, a bardzo chciałbym pograć. No tylko mówię, cały czas zbieram na nagrywarkę. Dobra. Tak jest. O tutaj, w tym miejscu, gdzie ja teraz jestem, jeżeli prawa strona nie będzie was niepokoiła, słuchajcie, to jest idealna pozycja, dlatego że ci goście, którzy będą tam próbowali wysadzić swój dziób, no to w tej pozycji macie na nich niesamowity przestrzał. No nie wiem, kolego tą E50 to tak trochę przy tym opuszczaniu działa, tak średnio bym powiedział. Jedna nasza niszczarka pojechała na górkę, no tak nieciekawie. Ale mamy wsparcie na środku, tak więc nie jest źle. A ci przy bazie, nie wiem, co oni śpią, czy... Dobra, jedzie jeszcze ciężar, dobra, jest jeden czołg na górce. Ja bym tego fonta tam machnął. Dobra, jest Draugen. Okej, proszę bardzo. No i to poczuł. I trzeci. A co on robi? Aha, przejeżdża sobie. No, to kolego przejechałeś. A, udało mu się. No i ta celność działa. Słuchajcie, patrząc ogólnie na te perki na tych załogach, to kurde, z niektórych dział to się porobiły dosłownie no laserowe te działa. Wcześniej, we wcześniejszej wersji WOTA, grając amerykańskim czołgiem ciężkim, z tej pozycji naprawdę było czasami ciężko cokolwiek trafić na taką odległość, a teraz no bajka. <laughs> Z jednej strony to jest dobre, no o wiele przyjemniej się gra, tak, bardziej komfortowo. No i tutaj słuchajcie, bo ktoś tam mi napisał, że no muszą posypać się jakieś nerfy i tak dalej. Słuchajcie, każdy z nas ma szansę. Tyle, że jeżeli gościu, kurde, na czołg ciężki, robiąc załogę, nie zastosuje odpowiednich perków, no to ma taką kichę, jak pokazują mu parametry, że to działo, kurde, jest niecelne i tak dalej, i tak dalej.
Ja zdecydowanie nadkładam celność czy ogólnie parametry działa niż na przykład tam mobilność, jeżeli gram czołgiem ciężkim. Dobra. Podstawa to jest poprawić parametry działa i również szybkostrzelność. To jest podstawa grając czołgiem ciężkim, a resztę, no słuchajcie, nawet niemobilnym czołgiem ciężkim, gdzieś tam jeżeli jedziemy na przepychacz, no to dla nas to będzie najważniejsze. Co z tego, że ja poprawię sobie mobilność, czy kurde maskowanie, jak tego nie będę mógł wykorzystać, a działo, wchodząc w wymianę z przeciwnikami, no ono musi zaowocować, ono musi po prostu być idealne, tak? Och, pięknie, tutaj mamy aż rój czerwonych. Dobra, wracamy na naszą pozycję. Tu jest Mauschen. A może jakiegoś złotego pociska? I zobaczymy, co na to odpowie. Pewnie delikatnie ugnie się pod naszą penetracją i to poczuje. Trochę przyjąłem, trochę odbiłem, tak więc no widzicie, czołg nie jest niezniszczalny. Musimy się bardzo pilnować. Okej. Okej. Coś mnie jeszcze tutaj tryca. Fajnie, gdyby oni to wprowadzili tak jak jest na PC-cie, gdzie mamy chyba informację, od kogo dostaliśmy. By to na pewno nam ułatwiło, tak jak gdzieś tam ktoś stoi w krzaczorze i wtedy byśmy wiedzieli. Dokładnie. Aj, nie weszło. Nie trafiłem. Dobra, jest jeden czołg na górce ciągle, ale nasi widzę ruszyli ostro. No i tutaj gościu jest, widzę, w też identycznym pojeździe jak my. Ale no, powiem wam, że ta strona dla mnie chyba jest ona ciut lepsza. Są lepsze możliwości. Właśnie tu przy tej góreczce, gdzie ja stoję, jest lepsza pozycja do opuszczania działa. No i chodź, koncepcie. A, tutaj mamy wyposażonego w nóż. Ja nie zakładałem akurat tego camo a la Johna Rambo. Zdecydowanie mi się to mniej podoba. Jednak standardowy ubiór bardziej mi się podobuje niż z tym nożem. No. Nie wejszło nam. No jest już po bitwie. Oni nie mają kompletnie nic do powiedzenia. Są zamknięci, zobaczcie sami.
Prawa flanka ładnie tam też pojechała. Tu mamy kolegę z Polski, serdecznie pozdrawiam. Chociaż no szkoda, że nie w moim teamie. Kirowiec. Słuchajcie, kirowcem również wczoraj wbiłem trzecią odznakę biegłości i nie nagrałem żadnego materiału, ale postaram się zagrać ze 2-3 bitwy i przypomnieć trochę ten czołg, bo jest taki zapomniany i powiem wam, że dla mnie chyba jest najlepszy czołg radziecki na chwilę obecną z czołgów ciężkich na 8 poziomie. No, wymiatacz niesamowity się zrobił z niego. Dużo lepszy, lepiej mi się grało nim niż Defenderem, dużo lepiej niż IS-em trzecim. I mobilność, i pancerz o wiele bardziej fajniej to działa niż właśnie na IS-ie trzecim. No i dobra, po bitwie. Zobaczmy jeszcze wynik końcowy. Ile nam zostało do końca, żebyśmy wbili trzecią odznakę. Na szczęście <laughs> nie na dużym minusie, ale bitwa ta ostatnia, zostało już nam naprawdę niewiele, niecałe, no w sumie 1% z małym ogonkiem. No i to będzie ostatnia bitwa, ale tu będzie no grubo, tam na minusie będę miał grubo, ale chodziło o to, żeby oczywiście wbić już trzecią odznakę biegłości. No i bitwa będzie o wiele bardziej wymagająca, jednak dziesiątek mamy dużo, dużo więcej. Jest to szturm, tak jest, tak. No i lecimy. Mapa Pilzno. Bardzo fajna mapka, tylko że powiem wam, że dużo graczy zupełnie niepotrzebnie raszuje na samym początku. Tamci przeciwnicy oczywiście nasi mają lepszą pozycję, bo jeżeli oni sobie staną na linii 4, oni stoją, czy tam na linii 3, oni stoją po prostu na cooldownie. Wystarczy, kurde, wysadzą działa, no i tak jak my, ci co się zbyt mocno zapędzą do przodu, są na pozycji przegranej. Wystarczy delikatnie ich wyciągać, postarać się wyciągać do przodu, żeby to oni wyjechali na otwarte pole. Fakt, my musimy atakować, tak? Jeżeli przeciwnik nam się również nie ruszy, no to jesteśmy ugotowani. Tam jest Magic. Dobra, ja pojadę sobie tutaj za te budyneczki. Czy to z jednej, czy z drugiej strony. Postaram się złapać jakiekolwiek pojazdy, które będą starały się podjeżdżać do przodu. Ale już tak się stanie. No mamy tu lighta, wyjedzie.
Ryzykowny wyjazd. Dobra, co my tu mamy? Tutaj mamy nieciekawie, jest Polak, jest esetka, tak więc no musimy uważać. A co z drugiej strony? Tutaj już jest zwiat zrobiony. <laughs> Nie ma sensu z koniem się kopać. Lepiej się czasami jest wycofać, zająć o wiele lepszą pozycję, no i po prostu poczekać chwilę. Chyba nie będę miał innego wyjścia, jak wrócić tam, gdzie zaczynałem, no bo tu, słuchajcie, nie mam ani dobrej pozycji na oddawanie strzałów, ani nie mam jakiegokolwiek potencjalnego, na razie chętnego. Jeszcze zobaczymy tu, na tym rogu. Dobra, jest light. Jeździ jak wariat, jak to light, ok. To musiał poczuć, no i to poczuł. Załadowałem sobie teraz APCR-y, jednak ta prędkość pocisków jest dużo, dużo lepsza. No i tu musimy już robić strzał za strzał, tak? Uszkodzenia za uszkodzenia. Nie ma czasu na dingania. Okej. Dobra, słuchajcie, nic innego mi nie pozostaje, jak wrócić na... Oj, oj, wrócić na pozycje startowe i tam z daleka próbować sobie właśnie radzić na hulldownie. Oho, tu jedzie eseta. Środkiem. Okej, dostał. Ta flanka no niezbyt ciekawie. Zobaczcie, tutaj mamy trzy czołgi. Stoją na A7, 8 nasze. One nic nie mogą zrobić, nie mogą ani wyjechać. Dobra, tego pana będziemy doić. No, nie mają kompletnie szans. Jeżeli tamci stoją na hulldownie, mają opuszczoną wieżę, nic nie zrobimy. Jedynie co, no próbować robić to, co do nas należy. Jeżeli przeciwnik gdzieś tam jest na otwartym polu, tak jak tym AMX-em, no to pałować go ile się tylko da. 12 do 11, ok, ciebie już nie ma. Ok. Ta fałka jeszcze jest chętna. A jeszcze jest Polak, dobra. Czekajcie tu, co tu jedzie. Tego bym jeszcze dobił, zawsze to lufa mniej. No niestety nie weszło nam. Nawet go nie zarysowaliśmy, ale tego zarysujemy. No, trochę chyba tym Polakiem się zapuścił gościu. Są jeszcze dwie niszczarki. Dobra, jedna niszczarka już jest tutaj u mnie. Co to jest? Grill? Tak jest, grill. Okej, musimy uważać.
Słuchajcie, 11 do 8, nawet jest 11 do 7. Tego już nie powinniśmy przegrać. Ale... <laughs> Bitwa jeszcze trwa i to jest, słuchajcie, to jest właśnie to. Musimy zawsze grać do końca, kurde, bo momentalnie ten wynik może nam się zmienić. Tym bardziej, że tutaj jest dużo, dużo, naprawdę dużo czołgów jeszcze z full HP, a nasi, no, tak jak ten gościu w tym obiekcie, z tą fałką kompletnie nie będzie miał szans. Nie wiem, co to strzela koło mnie, jakiś magazynek ciężki, ale no chyba ani jeden pocisk mu nie wszedł w tą fałkę. Okej. No nic, mi już nic innego nie pozostało, jak doić ile się tylko da i zbierać uszkodzenia, tak abyśmy przybliżyli się do naszej trzeciej odznaki. Okej, no kurde, weź gościu, traf chociaż raz, strzelasz, ale bezsensownie. Patrzcie, zobaczcie, ani jeden pocisk. I dalej bez przebicia. Co to za czołg jest, kurde? 4 pociski, ani jeden nic mu nie zrobił. Magazynek, come on. 3800, jeszcze mało, jeszcze mało. Tam chyba nam ciut więcej niż 1% brakuje. I to jeszcze przydałoby się tak ze 2 przynajmniej dorobić. Co tu jest? Aha, grill. No, dobra, mamy grilla. Okej. No i jest 4 do 7. Z wyniku dla nas idealnego zrobiła się totalna kicha. Zrobiła się totalna kicha. No słuchajcie, to są takie niedobitki, tylko ja nie wiem, ci nasi to jacyś tacy niemrawi. Dobra, jest dobrze. Chodź tym grillem. Ups, okej. Pięknie. To można powiedzieć, że całego grilla zdoiłem. Tutaj fałka jedzie, tak? No jeszcze ta fałeczka. Co tu jest? Co tu mamy? 60 TP nasz. Ja postaram się tutaj popatrzeć na tą flankę. Co oni tam robią, kurde? Aha, T57 Heavy. To chyba on koło mnie stał i strzelał i ani jeden pocisk mu nie trafił. No. Super, super. Dobra, WZ jedzie. Pełniuteńki WZ. Niedobrze. Niedobrze.
No już teraz nie będę miał zbytnio jak się wbić w niego, a może? Okej. No i ci nasi zamiast tutaj już stać, to pojechali do przodu, niepotrzebnie. Dobra, dawaj tego skończymy. Jednej lufy mniej. Może jeszcze coś nam się uda. Aha, już raczej nie. Dobra, 5600, coś tam jeszcze skubnę na tym WZ-cie. No i to by było tyle. W każdym razie to powinno nam wystarczyć, żeby wbić ten 1% z małym ogonkiem. Dobra. Nie mam kompletnie szans, on jest zbyt pełny, słuchajcie, 1400, prawie 1500 hapsa, ja mam tylko 600, także dwa strzały i mnie nie ma. Nawet próbując skontować mój pancerz, nie jesteśmy w stanie na razie na takiej otwartej pozycji nic zrobić, tak? No okej, coś mnie jeszcze z tyłu machnęło. Dobra, 6400, tak więc spokojnie powinniśmy już wbić te trzy odznaki biegłości. Ten wynik nam spokojnie wystarczy. No i zaraz zobaczymy, co nasza drużyna zrobiła, to mnie ciekawi. Ale tak jakoś mizernie. No wynik, patrząc na srebro, minus 64 tysiące, słuchajcie. <laughs> Kto bogatemu zabroni? 95% mamy wbite. Dobra, i jeszcze zobaczymy tablica wyników. Obieg 430, aż 5 uszkodzeń. Wow. Chieftain 700. Wow. Patton. No dobra. Tak się prezentuje koncept 1B z trzema odznakami biegłości. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę i pojazd naprawdę bardzo mi się podoba. Świetna maszynka. Do usłyszenia. Hej.